Witam was wszystkich w kolejnym odcinku, tym razem, jak widzicie, mam... Co jak widzicie? Jak zwykle jesteśmy w RLCrafcie i, i tym razem sobie pójdziemy do kopalni. To jest zaplanowane na dzisiaj. No i co, na początku możecie zostawić łapkę w górę, tu gdzieś jest łapka w górę, dzwoneczek i subskrypcja na moim palcu. No i co, lecimy tutaj do Minecrafta. Już jesteśmy zresztą w nim, trochę jest on za głośno jak zwykle. Jeszcze trochę bym to przyciszył. Jak nie oglądaliście w poprzednim odcinku, poprzedniego odcinka, to zrobiliśmy tu jakieś potki, jakieś mendingi niezniszczalności oraz diamentowe buty, takich ciekawszych rzeczy, więc polecam sobie obejrzeć. A my co? Oj, nie wyrzucam chleba, tylko go biorę. To biorę w drugą łapę, trochę więcej sobie chlebków zrobimy. I drewno potrzebuję koniecznie, tu jest trochę, ale jeszcze pójdę na szybko, zaraz ogarnę więcej. O kurde! To jest coś takiego? Ty! I to chyba chodzi o to, że jak spadniemy do Voida, to albo nam itemy nie z ten, albo nam itemy nie w ogóle zostają w ekwipunku, albo zostają jak gdyby wiszą na, nad Voidem. Tak mi się wydaje, że to o to chodzi. Surowy makaron? Co ty dupcysz? Ja sobie mogę makaron nadupcyć. Biały śpiew... O! A jakby taki śpiwór sobie wziąć do tego, żeby się... Ale to czy ja będę tam spał? Ciasto prze... Nie no, ja tutaj chłopie robię te, jakieś gotowania będziemy robić. Ale na ten moment zróbmy sobie chlebka. Pójdźmy po więcej... O, tu ile mam w ogóle tego siana. Siano, siano, hajs. Dobra, pójdźmy po drewno i pójdźmy później do kopalni z tym drewnem. Teraz już pamiętam o tym, że to się tak niszczy ładnie. Jeszcze lecimy po siekierkę i lecimy do tej kopalni. Czy ja mam jakieś te, jakieś... Nie mam jakichś tych... Dobra, chodziło mi o węgiel. Czy ja chcę zakładać te diamentowe buty? To mogę jeszcze tamtego z żelaznymi na tamtej wiosce ogarnąć, ale dobra, zaryzykujemy. Dobra, no i mamy chyba wszystko, więc lecimy. Chyba jeszcze tą skrzynkę tu gdzieś położę. Więc lecimy tutaj do tego, do kopalni, do jaskini tej tutaj możemy wejść, tej o tutaj. Tu gdzieś się wkopać albo coś. No co to są? To są ziemniaki? Kompost, aha. Nie wiem dlaczego myślałem, że to są ziemniaki w ziemi. Znaczy, może dlatego tak pomyślałem, że normalnie ziemniaki rosną w ziemi, zakopane. O, żelazo, to jest Basia. O nie, to zombie. Porąbało go? Czemu on ma żelazną zbroję? Co to jest gdzieś ich spawner, czy co? Dawaj ten miecz. Dobra, idziemy po tamto żelazo, Basia mnie strzela. E, co to jest? Ty! Czego tu jest mała Basia? Ja pierdzielę. Czekajcie, bo mi się nagranie wyłączyło, w sensie baterii nie mam.
Spróbujemy, jak się teraz wyłączy, no to już nie będziecie mieli mojego ryja. O! O, tu też się dało iść. Może jakaś druga skrzynka czy coś? Oj, może jakaś druga skrzynka? Tam jest ta wełna. Jest szansa sobie na to, a nie, tu będzie spawner, bo za dużo tych pająków. Wydupcaj. Ta, ale wiecie co, że on jest tak w miarę daleko, to ja sobie go zostawię. Ty, to ja zaraz jeszcze... Ty, to ja się wracam tutaj, może tu będzie jeszcze coś więcej. Tu jeszcze widzę żelazo, więc od razu je wykopiemy. Co, tego tutaj nie widać w ogóle. Jak montuję ten film, to zauważyłem, że właśnie po lewo, tutaj, po lewo, po lewo, jest też dziura, do której można wejść, więc sprawdzimy ją na kolejnym odcinku, a teraz zapraszam dalej do oglądania. O, tu jest jeszcze odnoga tej, to tam widać, ale nie widziałem jej wcześniej. To to małe jest, nie? Dobra. W sensie to mały pająk taki. Tu może będzie skrzyneczka. Co ty dupcysz? Uwaga, opening, unboxing. Już gorzej, ale dalej nie jest źle. O, arbuzy mamy. Dobra, już nie będziecie widzieć mojego ryja, więc już w ogóle wyłączę aparat. Dobra, ty, to kolejna skrzyneczka była tutaj. Ciekawe, czy te jaskinie są zawsze takie podwójne, w sensie, że, w sensie, że są dwa te takie główne gniazda. Mi się akurat to wygenerowała. O, proszę, ty, tu coś za mną biegnie. Chyba zaraz w ogóle wyłączę może wiatrak. Oj. Dobra. Spanikowałem lekko na początku, ale... W ogóle surowy, surowe rudy to i samo to jest jeden szesnaście pięć, przypominam, więc dobra, bo ja muszę iść gdzieś w dół całkowicie. Tu na przykład. E, bo ja ginę tak trochę. A! Dobra. Ty, ja nie, nie patrzyłem na mój ten, na moje jedzonko. Gdzie jest moja woda? Zadupcyli mi wodę. No, co to jest? Grzyb! Bierę, zawijam, ty. To są jakieś jeszcze dziwne grzyby. Ała! To to podłoże? Czy to, że to te grzyby tak trują? Czy co to tak truje? To to tak truje. To? To nie. Jakąś zatrutą jaskinię znalazłem, ty. To to tak truje. Nie, no znowu mam, dalej mam to zatrucie. To coś tu wszystko truje, ty. Niech mi zejdzie ta trucizna. To tu wszystko truje. Przejdźmy może obok tej jaskini i pójdźmy gdzieś dalej. Co to jest za poziom? siedemnasty. Ja mam tą minimapkę w ogóle na górze. Ona tak jakoś dziwnie działa. Okej, dobra, dźwięki jaskiń. Tam jest w dół, okej. Oj, tu się jakoś chyba da sensownie zejść do tej tam w dół. Ja pierdzielę, to jest dalej to zatruta. Cold scalp? Mogę to wydobyć? Czym to się wydobywa? Motyką. Nie mam motyki. Co to jest? Co to jest? Ty jakiś boss pierdzielony. Zabijam to.
Zabiłem to. Nic mi z tego nie wy... Zapomnianego czapkę mam, ty. Jak to będzie wyglądać? Ile ono daje do armoru? Jeden. Ale coś daje do wysokości, czy do czego to coś daje? Chyba do wysokości. sto procent... Plus sto procent szczęścia? O kurde, ty. To ja ją zawijam. Biorę to żelazo. Ile mam tego żelaza? A żelazo szczerze się może przydać ogólnie w tych różnych modyfikacjach dziwnych. O! Nawet szmaragd się znalazł. Zawijam. Redstone no też chyba zawinę. Też się może do czegoś przydać i dużo expo też daje. Ale dobra. Ua, to jest... O, geoda chyba, tak? Przypominam ponownie, że jest to wersja jeden szesnaście pięć, więc... Więc geoda, o, nawet są te. Nie fajne tutaj. Lapis, o, lapis to ja zawinę chętnie, ale nie będę szukał nim diamentów. Po pierwsze nie wiem, czy tak działa. Powinno to tak działać, ale nie wiem. A po drugie, mi się nie chce. Prawie bym pierdzielnął łetka, nie? Co tu z niego wypadło? Dawaj to, co z niego wypadło. O, a nie, to zwykłe mięso, to. Creeper Spores.
Creeper spores.
Więc ja pójdę dalej jaskinią. Dobra, zdupcaj. To jest czarne. To wygląda w ogóle, jakby to miało dalej jest być jaskinią. Czemu tu jest pierdzielony kaktus i pierdzielona pustynia? Ała. Co jest, ty? Okej. To jest jakaś porąbana, opuszczona jaskinia. O, tu są jakieś piecyki w ogóle. Zaraz zobaczymy, czy w nich coś nie ma. Węgiel. Zawijam. Tu też jest jakiś crafting, jakiś piecyk. Pewnie też z węglem. To może za tym piaskiem, może coś tu się przysypało, czy coś. Chyba nie. To zasilało te tory? Czy mi się wydawało, czy to po prostu świeciło na te tory? Dobra, już myślałem. A, bo one były zasilone. Tu jest woda, to jest kolejny ten grzyb. Nie wiem, po co mi ona, ale zawijam. Tu jest do góry tata.
T A T, czyli tata. Ksywę wymyślił mi Mata.
Tu coś jest? Tu jest piecyk. I trapdoor jakiś. O, ja mam w ogóle już stak węgla. Okej. A tam jest skrzyneczka. Jakaś porąbana jest ta skrzynka, a nie, dębowa. O! Ile żelaza. To na pewno weźmie. Co to jest? Tafy. Bierzemy to. Tylko nie wiem za co. Do tego kobla chyba. Dobra, wydupcać. A tu jak sobie wezmę pochodnie w łapę, to nie będzie świecić. Okej, rozumiem. Rozdupcamy stąd. Tam jest jakiś porąbany nietoperz różowy. Coś jeszcze jest? Chyba nie. Dobra, chodźmy tu może w tą stronę. Chociaż cho chodźmy tu na, najpierw, a później pójdziemy tam w tą jaskinię dalej. Nie mam bloków żadnych na pasku, bo ogólnie nie mam bloków żadnych. Dobra, to nieważne. Ale mnie wydupcyło, ty.
A! Chleb.
It was at this moment that he knew. He fucked up.
Chleb. Jak to strzała się nie podpaliła? Ja pierdzielę. Chleb. Dobra. No zejdź tu. Ja pierdzielę, ty ja... Dobra, nie, nie ryzykuję, nie idę chyba tam, chociaż... To się w ogóle rozdupcę i nic nie dostajemy z tego. A, bo to... Co to było, ty? To skrzekło, popierdzieliło tu i wybuchło. Nie wiem, co to było. Nie wiem w ogóle, jak to wyglądało. O, tam coś jest w ogóle, a propos tej jest tej naszej kopalni. O, tu też jest skrzyneczka. A nawet chyba dwie, no. Co? Enchanted Golden Carrot? Co ty pierdzielisz? O kurde, ty mamy jakiś ten. Podniebnego smoka, bierzemy to. Za cokolwiek. Tego też za coś. Ty, jak ja tu nie mam już miejsca, to mogę sobie zeżreć? Co to mi da? Mam jakiś efekt. E, gdzie są efekty? Sticky. Move. Nie, myślałem, że mogę się wspinać po drzewie, po ścianach czy coś. Tu? Nie, no ja pierdzielę, ty o co tu chodzi w ogóle? To bierzemy... Nie wiem zamiast czego, ja pierdzielę, jakie to jest trudne. Co ja mam tu wydupcyć? To. To wszystko, co możemy, to zawijamy. Czy ja potrzebuję drugie wiadro? Nie, dobra. To też bym zawinął, ale to jest w sumie tanie do wytworzenia. To banery są jakieś ciekawe, ale dobra, walić te banery. Co to? Ja się pytam. Jest jeden problem, że ja nie wiem, jak wrócić do domu, ale to się... O! O nie, to szmaragd. Ale to się tym może będziemy... O! Silver. O chłopie, ty, ja mam tutaj silver, w sensie srebro. Tylko nie wiem zamiast czego. Mikstury chyba powypierdzielam. I silver sobie wykopiemy, w sensie srebro. I diamenciochy, tylko że diamenciochy też nie wiem za co mam wydupcyć. Co mam... Co mam wydupcyć? Na pewno nie creepera. No i dupa. O, ale... O. I trzy diamenty poszły się walić. Mamy trzy kolejne. Już chciałem powiedzieć trzy kolejne, ale się zawahałem, bo bałem się, że tamten trafi do lawy. O, to jest w ogóle... To sreberko! Mogliby, mogłybyście? To jeszcze we trójkę, tak? Czy was nie porąbało czasem? Dobra, kopiemy ten, ten srebro. O nie, bo ja szmaragda już wydupcyłem. To nie, to ja nie mam na to miejsca, to ja tutaj zostawię może. O, to jest zwykła taka opuszczona kopalnia. Znaczy, o! Prawie zwykła, bo jest ten, ale jest akacjowa, ale, ale wygląda jak zwykła. Gdyby nie inny kolor drewna. Czemu nie mam tego tutaj? No właśnie, a niewidzialność działa normalnie jak na moby, w sensie, że jak ja będę miał niewidzialność, to one mnie nie będą widzieć. To by było zarąbiste, żeby się gdzieś uciec, jakby mnie coś zabijało. O! To chyba...
Ja pierdzielę, nie widzę tego creepera, chodź tu. Wydupisz mi tą skrzynię, ale chodź tu. Dlatego chodź tu, o, może w ten sposób. Co tu jest? Ja pierdzielę. Oddychanie trzy, ty. Przecież najlepszy set bez w ogóle użycia wieśniaków to będzie tu w chwilę zrobiony. W ogóle mój największy cel tego odcinka, czyli diamenty, już został osiągnięty. Jak jeszcze rymuję, chopie. A, bo tu mogłem przeskoczyć bez w ogóle tej wody. Co to za goblin pierdzielony? On mnie będzie bić? Goblin Trader. Ty chodź tu. O! Co ty dupcysz? Aha, tylko że to jest ten. Ty, to on jakiś kozak jest. On jakiś bardzo kozak jest. Co? On jest jakiś, ty nie wiem. Nie wsadzę go przecież do lawy, ale... Ty, chodź tu. Kurde, ty, ja bym takiego chciał jeszcze raz spotkać. Może tu się nie zniknie. Dobra, o, nadupcamy diamenty. O, to też one były w sumie w tej kopalni. W tej kopalni jest sporo diamentów, z tego co widzę. Już mam szesnaście w ogóle, to też jest ciekawe. Obejdziemy chyba jeszcze to dookoła. Będziemy powoli wracać do domku, bo ja nie chcę też ryzykować zginięcia z takimi rze- rzeczami. Co za żaba jest? To żółwie. Nie wydupcaj może, co? Co to było? Ja wolę go nie atakować, wiecie co? Jakby może nie miał takich rzeczy kozackich, to może bym go zaatakował i spróbował, co on dropi, ale jak to jest jakiś żółw ninja i mi nagle tu zabije mnie jednym hitem, a ja go nie będę mógł zabić pięćdziesięcioma tysiącami hitów, to, to, to ja wolę nie. W ogóle jestem ciekawy, co można zrobić z tego, z tego srebra i czy to będzie lepsze od diamentu, czy nie. Wow, skąd? A, tam jest. A to są diamenty. To jest ta! Ona, ona jest porąbana, ona może strzelać i cię napierdzielać mieczem. Ta mała jeszcze biega jak głupia. Bedrock? Już? Aha! To jestem na najniższej klatce, jaką się da. Na jakiej się da, znaczy no prawie. Bo tu w tej kopalni, w tej takiej... Oj! O kurde, ty. Oj! No tarczy przypał. Trzeba sobie od razu nową zrobić, bo bez tarczy to tu ja nie zadziałam za daleko, za daleko nie, nie dojdę. O, tu też to zostaje, tak? I też to tak widać ładnie. Tu, tędy, tu jakoś, tak. Tu? Co to jest? Czemu to jest enchantowany pierdzielony pająk?
Dobra. Jesteśmy już w miarę względnie bezpieczni. Może na live pójdziemy do tej opuszczonej kopalni, co tam nie zwiedziliśmy całej. Więc bądźcie na bieżąco, zostawcie subskrypcję, to będziecie wiedzieć, kiedy jest live. Tam coś było. I wtedy będzie kozak, jak będziecie na live'ach. Bo jak tam pójdziemy, a wy nie będziecie na live'ie i później będziecie widzieć odcinek, to nie będziecie do końca wiedzieć, o co chodzi. To muszę poczytać o tych smokach, jakie się wyhodowywuje, bo raczej się je da wyhodować. Silver, co ja mogę z silvera zrobić? Sil, sztabkę. A ze sztabki? Co dalej? Blok? Ja nie mogę z tego żadnych narzędzi naprawdę zrobić? Zróbmy sobie na przykład kifol, iron, kran, laticle. Nie wiem, co z tego mogę zrobić później. Ale co, ja z tego naprawdę nie mogę nic zrobić? Z tego silvera? Diamentowa tarcza jest? O chłopie, ty, będzie robiona. Kompas biomów? Co, ja sobie mogę jakiś biom? Oha! Biom sobie mogę zlokalizować, zarąbiste. W ogóle to jest sporo mebli. Domek będzie ładny. Cherry campfire? Aha. Dobra, to ja was pożegnam tutaj z tymi otóż to pięknymi owockami w łapie. No i jak tam wam się podobało, to zasubskrybujcie kanał. Teraz subskrypcja jest na skrzynce, a nie na palcu. Wpadnijcie na mój Instagram, Discorda, tam wszystko macie w opisie. Jak zauważyliście pewnie, miniaturka jest ładniejsza do tego filmu. A to za sprawą kolegi, do którego link do Discorda macie w opisie, też kontakt do niego. Jak chcecie takie miniaturki, no to możecie do niego napisać. W przypiętym komentarzu też będzie do niego kontakt, jego nazwa i tam tak dalej. Więc zapraszam do niego, kanał też będziecie mieli w opisie jego. No i dobra, no i to tyle, tym już koniec. Dobranoc, pa pa.